Siema, siema, w dzisiejszym odcinku przedstawimy wam z Maciusiem pięć tam takich rzeczy, które przydadzą się na początku, jak zaczynacie grę w GTA Online. Więc zaczynamy. Pierwszą rzeczą, która się przyda wam na początku gry, to jest znalezienie takich znajdziek, które, tak dokładnie to trzech znajdziek, które jak wszystkie rozwiążesz te zagadki, to dostajesz 750 tysięcy, więc no u różnych youtuberów jest to pokazane, jak to zdobyć, więc no nie zajmie to wam jakoś długo, a zdobędziecie dosyć dużo pieniążków na start. No i właśnie z jedną z takich znajdziek jest taki topór, no, który akurat tu mam. No, więc przechodzimy do następnej ciekawostki.
A więc drugą taką pomocniczą rzeczą w GTA, która Wam się przyda, są tryby adwersarza. Są one co tydzień premiowane przez Rockstar, dwa razy pieniążki i dwa razy RP. I możecie na przykład kupić za te premiowane, możecie kupić sobie mieszkanie, które Wam się przyda w późniejszych napadach. Już Wam pokazuję to mieszkanie. Ono jest dokładnie tutaj za 200 tysięcy, bardzo tanio jest, bardzo krótko się zbiera to 200 tysięcy, jest przy plaży i bardzo jest opłacalne. A my przechodzimy już do trzeciej pomocniczej rzeczy.
Trzecią rzeczą będą napady, które po kupieniu mieszkania będą właśnie będziecie mogli tam je robić. I możecie zarobić dosyć, no, z setki tysięcy, nawet milion możecie na tym zarobić, więc możecie robić je ze znajomymi albo z jakimiś randomami. No nie zajmą, może no zajmą wam trochę, ale no to się opłaca na pewno. Przechodzimy do następnej.
Czwartą już rzeczą pomocniczą są salony gier, w których możecie robić napady na kasyno, które są bardzo, ale to bardzo przydatne. Pokazuję już Wam te salony gier. Wchodzicie sobie w telefon, w internet, potem wchodzicie w pieniądze i usługi i drugą taką stronkę klikacie i klikamy wejść na stronę. No i mamy tutaj siedziby, bunkry, hangary, bazy, kluby nocne, salony gier. No i oczywiście pierwsze to najlepiej polecam kupić salon gier. Niestety one są dosyć drogie, chyba że są na przecenach, to wtedy nie są. Ale tutaj to jest najtańszy na salon gier, a zarazem najlepszy. Będziecie musieli trochę długo na niego zbierać, ale no, opłaca się. No i to są te takie tańsze, których w ogóle, ale to w ogóle nie polecam, ponieważ są bardzo daleko przygotowane i się totalnie, ale to totalnie nie opłaca. Jak już w wcześniejszych ciekawostkach mówiliśmy, możecie robić znajdźki oraz możecie robić tryby adwersarza.
I uzbierać sobie na właśnie tutaj ten salon gier. Jak już kupicie salon gier, pierwszy napad będzie za darmo, a reszta już będziecie musieli płacić 25 tysięcy, ale to się naprawdę bardzo opłaca. Więc przechodzimy już do ostatniej, czyli piątej rzeczy pomocniczej.
Mój kolega jeszcze zapomniał dodać, że warto bardziej się opłaca kupić najpierw biuro za milion niż salon do gier, bo biuro możecie, jak kupicie już, to możecie kupić taki garaż na import-eksport i możecie transportować tak jakby samochody i dosyć sporo sobie na tym zarobicie i możecie prowadzić taki biznes ogólnie. No i zarobicie na tym, no, sporo. <laughs> Wszędzie zarobicie sporo, więc no.
Razem ogólnie potrzebujecie 1 500 000, żeby to wszystko sobie tam kupić.
No, więc
Dziękujemy za obejrzenie filmu.
no. No i to by było na tyle.
Zapomniałem jeszcze dodać, żebyście dali łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a my już lecimy na razie.
<laughs> No.
Cześć!
Siema.